Dzień dobry. Dzisiaj się obudziłam normalnie. Myślę sobie, kurde, obudziłam się w lipcu. Ale nie otworzyłam okna. To nie jest lipiec. Niestety, ale jest pięknie. Na dniach muszę ogarnąć ten taras, przygotować go do zimy. No, wczoraj miałam dzień wolny, to dzisiaj będzie zapiernicz. Najczęściej zadawanym pytaniem jest to, czy ten kalendarz się cały czas świeci. Nie, <laughs> nie świeci się zawsze. To ja go zawsze pstrykam wcześniej, żeby się po prostu świecił, <laughs> żeby było ładnie. Natomiast tak, no, musi być ładnie. E, dobra, dzisiaj jest dziewiąty. Czarna maska nawilżająca i zwężająca pory. Japońska wodna chmura, grzyby shiitake, czarna herbata, woda bambusowa. Słyszeliście dzwonek do drzwi? Bo właśnie przyszło do mnie listem poleconym. To na co czekałam. Od doktora Siembiedy. Ewidencyjny H B A zero zero. Ha! To jest rodowód Zoi. No, Zosia będzie niedługo suką, znaczy jest już w sumie suką hodowlaną. Będziemy ją kryć za jakieś dwa trzy tygodnie. No i robiliśmy wszystkie badania, genetykę, badanie serca, badanie oczu, no i też prześwietlenie stawów łokci, stawów łokciowych, stawów łokciowych i biodrowych. No i właśnie przyszło na rodowodzie wpis, że jest zupełnie czysta. Ja już wiedziałam o tym wcześniej, także to było tylko tak naprawdę formalność. Natomiast no cieszę się, że to mam. Yy, Wszystkie badania te genetyczne też wyszły dobrze, także jestem przeszczęśliwa. Moje dziecięce marzenie się spełni. Cieszę się bardzo z tego, że moja Zośka, która jest po prostu idealnym psem, wiadomo, że dla każdego właściciela jego pies jest najlepszy, natomiast Zoja jest faktycznie wyjątkowo e, mocna, fajna psychicznie, e, radosnym, mądrym, sprytnym, e, więc, więc ma bardzo dużo tych takich pozytywnych cech. Będzie miała super chłopaka, Czecha, <laughs> e, który jest przepięknym, dużym, czarnym pudlem, bardzo dobrze, mocno zbudowanym, e, więc to no, naprawdę będzie takie ładne połączenie. Mam nadzieję, że szczeniaki będą piękne. Będę Wam to wszystko na pewno tutaj relacjonować. Natomiast, o Jezu, strasznie się stresuję tym, jak myślę o tym. Jestem trochę przerażona przede wszystkim tym, że nie będę umiała <laughs> oddać tych szczeniąt, ale wszyscy znajomi hodowcy mówią, że po e, ośmiu tygodniach z tymi maluchami ma się dość i chce się je oddać dalej.
Natomiast oczywiście boję się tego, czy, czy na pewno znajdę im dobre domy. Na pewno będzie to bardzo trudne przejście dla potencjalnych właścicieli maluchów, bo, bo będę chciała sprawdzić wszystko, żeby trafiły do jak najlepszych domów. E, no ale cieszę się, bo tak jak powiedziałam, jest to moje marzenie z dzieciństwa. Zawsze marzyłam o hodowli, zawsze marzyłam o psie, no i, no i się to wydarzyło i zobaczymy, czy Zosia będzie mamą. Zoja, chodź tu, chodź tutaj. Co to, wiesz, co to przyszło? Wiesz, co to przyszło? Twój list. O Jezus, a czy ty jesteś taka wstydliwa? Pisał ktoś do nas, że cały czas pokazuje tylko Daisy, a po prostu ja nie pokazuję Zośki, bo jej po prostu nie widać. Bo jest czarnuchem. Hej, no nie uciekaj. Nie jesteś medialna, tak? Zbliżają jej się te dni i też nie jest za bardzo chętna. No dobra, nic, lecę do pracy. Yy, miłego poniedziałku, wtorku, obojętne kiedy się to pojawi. <laughs> Środy? Jedziemy, Daisy, chodź. Chodź, jedziemy. A czemu masz takie... Ale wy do doktora jedziecie. Daisy, hopaj. Zoja. Hop. Dobrze. Siadź. Gdzie jedziesz? Nie wiem. No dzień dobry, mordeczki. Witam się z wami dziesiątego grudnia. Mamy dwa tygodnie do świąt. Jej! To będą na pewno bardzo spokojne, takie refleksyjne dwa tygodnie. Na pewno. No raczej nie sądzę. Czeka mnie jeszcze tak, kupno prezentów dla wszystkich. Znaczy u nas o tyle jest fajnie właśnie u nas w rodzinie, że my sobie co roku robimy losowanie, jeżeli chodzi o to, kto komu kupuje prezenty, bo mamy dosyć sporą rodzinę. Więc w tym roku wypadło na to, że ja kupuję prezent swojej siostrze, a Remek kupuje prezent mojemu bratu. Więc no, z siostrą nie będzie problemu, natomiast mój brat jest zawsze bardzo <laughs> problematyczną osobą do yy, obdarowania, o tak powiem. E, więc tak, kupno prezentów, no jeszcze oczywiście dla, dla rodziny Remka. E, Muszę przystroić cały dom. Muszę kupić choinkę, ubrać ją. Muszę ogarnąć jeszcze taras, bo na tarasie jeszcze lato, więc <laughs> muszę wszystko pochować, bo ta pogoda jest po prostu tak ciepło. Znaczy dzisiaj jest zimno, ale ogólnie w ogóle nie czuję tego, że jest grudzień i jakby zaniedbałam strasznie e, swój taras, więc muszę to wszystko pochować. Może nawet dzisiaj mi się uda to jeszcze zrobić. No i ubrać też na tarasie jakieś tam światełka na, na choinki, na tuje. Mm, mam ambitny plan upieczenia y, pierniczków i przystrojenia ich, więc to na pewno też gdzieś tutaj będzie widoczne na tym moim vlogmasie <laughs> szalonym. No i co? Mamy wystawę, jedziemy do Warszawy, mamy remanent w, w Rzeszowie, mamy remanent w Tarnowie, mamy wigilię firmową w Krakowie. No i to by było na tyle. Dwa tygodnie. Jedziemy teraz sobie z dziewczynami do weterynarza, bo mamy tam troszeczkę spóźnione jedno szczepienie. My się szczepimy co roku na parwowirozę. No oczywiście tam te szczepienia też na wścieklizny i tak dalej. Natomiast parwowiroza jest bardzo ważna. Tutaj uczulam przy okazji. Jest taka zasada, że na parwowirozę powinno się chyba szczepić co dwa lata. My natomiast szczepimy się co roku. Jest takie wskazanie tak naprawdę. Parwowiroza jest no, bardzo chorobą zakaźną. Jest to choroba śmiertelna, należy o tym pamiętać, że niestety bardzo często parwowiroza ko- kończy się po prostu śmiercią, zwłaszcza u młodych psów. E, więc e, przy tak częstym występowaniu tej choroby, jak teraz się to dzieje, warto jest faktycznie psa szczepić co roku, więc sprawdźcie, sprawdźcie sobie swoje książeczki zdrowia, czy nie powinniście zaszczepić swojego psiaka. I co ważne też, jeżeli bierzecie psa z hodowli, ważne jest to, żeby pies w momencie odbioru miał przynajmniej dwa te szczepienia przeciwko parwowirozie. Pies tak naprawdę opuszczając hodowlę nierzadko ma nawet trzy te szczepienia, natomiast dwa to jest takie minimum, żeby on tą podstawową, powiedzmy, ochronę przeciwko tej chorobie miał. Jest to bardzo ważne, więc zwracajcie na to uwagę przy wyborze psa, przy wyborze hodowli. Możecie też zawsze zapytać o to, czy rodzice są szczep- byli szczepieni regularnie. Możecie też poprosić o sprawdzenie, to, książe- o sprawdzenie książeczek zdrowia rodziców.
To oczywiście no, nie jest żadne przeciwwskazanie do tego, żeby takiego psa kupić, jeżeli pies, jeżeli rodzice nie byliby szczepieni regularnie. Natomiast to pokazuje też, w jaki sposób tak naprawdę ta hodowla funkcjonuje, czy, czy faktycznie ci, ci hodowcy dbają o tego psa, czy o tą hodowlę całą, tak? Więc, więc warto sobie to gdzieś tam sprawdzić. A, no i co? I zamówiłam dzisiaj Zoi e, ubranko na zimę, bo tak jak mówiłam, w niedzielę mamy mm, wystawę. Zoja niestety do tej wystawy musi e, być odpowiednio uczesana, więc niestety występujemy teraz w lwie kontynentalnym, a w związku z tym, no niestety pupa goła. Więc zamówiłam jej taki kombinezon śmieszny z zasłoniętą całą właśnie pupą, nogi przednie, nogi tylne, więc to taki naprawdę porządny kombinezon. Jak tylko przyjdzie, to oczywiście wam go pokażę, bo będzie wyglądała w tym po prostu szałowo.
Śliczoty! O Jezu! No co tam? No co tam? Czekasz na pana doktora? Tak? Nie będziesz siedzieć na ziemi? Ziemia to lawa. Siad. Na wagę. Chodź. No, siad. Dobrze. Dobra, chodź. Złaź. Daisy, chodź. Chodź. Zoja. No, na wagę. Idź. No, na wagę. Chodź tu. Chodź. Siad. Siadaj. <laughs> Siad. Ile ty ważysz? osiemnaście. Grubaszku.
Teraz ogarnięty, światełka zawieszone, zobaczymy, jaki będzie efekt, jak już całkiem się ściemni. E, otwieram jeszcze kalendarz. Jak nie zrobię tego rano, to <laughs> myślę o tym cały dzień. Jak dziecko normalnie, także super to jest. Eee, dziesiątka. Osi. Trzy, three Minute Miracle. Eee, odżywka. Okej, jest. No spoko, na moje zniszczone włosy na pewno spoko. Mm, ale super pachnie. Ale to ma jakąś taką strasznie dziwną konsystencję, taką jak wosk trochę. No, ciekawe to może być. Zobaczymy, super pachnie. Dobra, no to nic, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia pojutrze prawdopodobnie. Pa!